200 wypadków, 35 ofiar, z czego co siódma na Dolnym Śląsku. Takie są ubiegłoroczne statystyki lekkomyślności przechodniów na torach kolejowych. Przekraczanie torowisk w niedozwolonych miejscach i po zamknięciu szlabanów to wciąż plaga, dlatego kolejarze ruszają z wielką akcją prewencyjną. Będzie więcej patroli, kamer i żadnej litości dla łamiących przepisy. Paweł Wilk.
Zamykamy.
Kornela Słomińska pracuje na stanowisku dróżnika przy ulicy Czajkowskiego we Wrocławiu. Z jej miejsca pracy najlepiej widać, jak lekkomyślnie potrafią się zachowywać ludzie przechodzący przez tory.
Starają się przechodzić tym jak najszybciej, żeby zdążyli przejść przed zamknięciem rogatek, prawda?
Czyli one się zamykają, a oni...
A oni przechodzą sobie oczywiście albo omijają, prawda, poboczem przechodzą.
Mobilne stacje monitoringu Straży Ochrony Kolei rejestrują takie sytuacje codziennie. Drogę na skróty przez tory wybiera młodzież, osoby starsze, a nawet matki z dziećmi. Zatrzymywani przez sokistów tłumaczą się zawsze tak samo.
Że im się spieszy, że jeszcze nigdy nie mieli takiego problemu, że ich potrąci pociąg, że po prostu zawsze uważają.
Problem w tym, że może udać się 100 razy, a za 101 dojdzie do tragedii, ostrzegają kolejarze. Rozpędzony pociąg w miejscu się nie zatrzyma. To symulacja zderzenia z samochodem, a pieszy ma o wiele mniejsze szanse na przeżycie niż kierowca. W ubiegłym roku na Dolnym Śląsku doszło do 12 wypadków z udziałem pieszych przekraczających tory w niedozwolonych miejscach lub przy zamkniętych rogatkach. 5 osób poniosło śmierć na miejscu, 7 zostało ciężko rannych. W całej Polsce w ten sposób zginęło 35 osób. Dwa pierwsze miesiące tego roku w naszym regionie to już 6 wypadków i jedna ofiara śmiertelna. Każde takie zdarzenie to wielka tragedia, ale i konkretne straty dla kolei i podróżnych.
Zatrzymanie jednego pociągu na linii z Wrocławia do Opola powoduje zatrzymanie od kilku do kilkunastu pociągów. W każdym pociągu jest kilkaset osób, więc możemy mówić o utrudnieniach dla kilku tysięcy podróżnych.
Dlatego polskie linie kolejowe zapowiadają wielką akcję mającą na celu poprawę bezpieczeństwa na torach. Sokiści mają nowoczesny sprzęt i będą go używać tam, gdzie ludzie skracają sobie drogę przez tory.
Możemy także w nocy założyć kamerę termowizyjną na maszt, która powoduje, że w nocy widzimy o wiele lepiej.
Każde nagranie będzie potem podstawą do wystawienia mandatu.
W wysokości od 50 do 500 zł.
Ale bardziej niż na kary kolejarze liczą na rozsądek pieszych. Wrocław, Paweł Wilk.